Witam Cię bardzo serdecznie i zapraszam na krótki set z Pilates Reformer. Dzisiaj zrobimy sobie taką krótką zajawkę na naszą górę i brzuch. Więc zaczynamy sobie od ułożenia headrestu. Następnie przechodzimy do pozycji siedzącej, chwytamy się za długie obręcze, za długie sploty i razem z wózkiem, który jest ułożony na samej czerwonej jednej sprężynie, czyli czerwoną sprężynę zakładamy na wózek i razem z wózkiem robimy ruch rolowania się w tył. Pamiętajmy, że pozycja brzucha, wciągnięty, zassany pępek, schowane żebra i lecimy z wydechem powolutku w tył i powolutku w przód. Tu na dole robimy wdech. Powoli, brzuch mega zassany, łopatki niziutko, staramy się nie podwyższać łopatek, ściągnięte lekko barki, kręgosłup w literkę C, nie zadzieramy głowy do góry, ani nie wduszamy ją w mostek. Jeszcze jeden. Ostatni. Świetnie. Chwila relaksu, możemy sobie chwilę odpocząć. Przygotowujemy się teraz do drugiej serii. W drugiej serii będziemy mm, zatrzymywali się w pozycji leżącej. Zjeżdżamy w dół i trzymamy. Powoli do góry i znowu dół. Trzymamy. Do góry. Powoli dół. Góra i jeszcze raz. Powoli dół. Góra. Świetnie. Możecie słyszeć odgłosy z drugiej sali. Trwa trening w tej chwili. Mam nadzieję, że Wam nie przeszkadzają. Następne zostajemy w pozycji opadu tułowia. Hop. Następnie jedna noga podnosimy do góry, cofamy. Druga noga podnosimy do góry, cofamy. Zmiana.
Trzymamy dobrze. Jeszcze cztery. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. Mocno wduszamy pępek w kręgosłup. Powoli odpoczywamy. Świetnie pracują mięśnie skośne kręgosłupa przy tym ćwiczeniu. E, mięśnie skośne brzucha, przepraszam, ale i najszerszy grzbietu również. Mięsień prosty brzucha bardzo dobrze. Następne ćwiczenie, dalej ta sama pozycja, hop. Tym razem nadziewamy się klatką piersiową na kolano i robimy to na zmianę. Mocno czuć najszerszy grzbietu. Mocno wduszamy pępek w kręgosłup. Chowamy żebra. Jeszcze cztery powtórzenia. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. Świetnie. Odpocznij. Och, cudnie. Następnie zabieramy headrest, obniżamy go i jedziemy dalej. Tym razem nogi proste, plecy proste w neutralnej pozycji. Brzuch oczywiście zassany. Przyciągamy do brzucha, hop. Jeżeli macie na długich, tak jak ja, to jest lżejsza opcja. Zawsze można sobie zdjąć z długich na krótkie i troszeczkę podwyższyć ciężar tym sposobem. Długa szyja. Dziewięć. Ostatni. Teraz uwaga, przyciąga jedna ręka, druga zostaje w miejscu. Jednocześnie z przyciągnięciem robimy rotację w stronę ręki, która robi ruch. Świetnie, teraz łokcie szerzej. Powoli odkładamy. Nie chodzi o to, aby rzucać wózkiem i pokazywać, kto zrobi szybciej, tylko powoli, subtelnym ruchem. Dziewięć, dziesięć. Teraz delikatnie otwieramy. Hop.
Jeszcze chwila. Osiem, dziewięć i ostatni. Pięknie, mamy to. Odkładamy. Dziękuję.